Gdzie ona jest? Gdzie jest ta głupia książka?
Because you know I'm all about that bass, about that bass, no trouble.
Nie mam bladego pojęcia!
I'm all about that bass, about that bass, no trouble.
Gdzie jest niż ten dziennik?
I'm all about that bass, about that bass, no trouble.
O, a jest tutaj jest. O!
I'm all about that bass, about that bass, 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 bass.
Jesteśmy na wizji. Roję się idiotki.
Yeah, it's pretty clear I ain't no size two, but I can.
Odkryta Ameryka. Uciekamy? Tak. Hej kochani, tutaj MalinkaLPStv. Na pewno się nie spodziewaliście, że zrobię serię z Zniszcz ten dziennik, prawda? No, zwykle robię takie rzeczy z LPS, a nie z książkami, które trzeba niszczyć. A więc zaczynajmy pierwszy odcinek Zniszcz ten dziennik! Jak widzicie, zrobiłam już pierwszą stronę. Zadźgaj tę stronę ołówkiem. Trochę mi się tutaj zapomniałam podłożyć, więc trochę tutaj poleciało. Ale w końcu trzeba niszczyć ten dziennik. No, trochę tego jest.
Nakap czymś tutaj. Tusz, farba, herbata. Zamknij książkę, aby powstał wzór.
Because you know I'm all about that bass, about that bass, no trouble.
No to rozlewamy herbatę. Już wam pokazuję, że to jest naprawdę herbata. Na pewno przy tym widzieliście. Okej, biorę trochę małą łyżeczkę. Jezu, ja się boję. Okej, podłożę tekturą, może będzie trochę bezpieczniej. Okej, tyle wystarczy. No, okej, nieźle idzie. Teraz otwieram. Bo już co z tego wyszło. No, niezły wzór, to jest na drugiej stronie. Niezłe. No, niezłe. To właśnie tak to wygląda, jest jeszcze trochę mokre. Wiem, bo herbaty nie widać, ale... Czekajcie. Pachnie herbatą. Właściwie kartonem. Okej, będę... Okej, wyrozwałam. Wrysuj swoją rękę. Ręka jest już gotowa. Zrobimy jeszcze jedno zadanie i na dzisiaj koniec.
Pomasz szaleńczo, agresywnie, lekkomyślnie i żywiołowo.
To tak to wygląda. Tu jest jeszcze napis i coś ty mi zrobiła. No, myślę, że fajne. Tutaj są dwie smutne buźki. Mam nadzieję, że tutaj widać jedna i druga taka. No, i tu jest pytajnik i wykrzyknik. No i mam nadzieję, że się podobał pierwszy odcinek z Ten Dziennik. Mam nadzieję, że będziecie lajkować, subskrybować i dawać łapki w górę. I widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!
Pa, pa!